Dzisiaj jesteśmy w Poznaniu, na Placu Wolności, w samym centrum z Michałem Kosickim ze Stowarzyszenia Akademia Myśli. Michał, opowiedz, dlaczego się tutaj dzisiaj spotkaliśmy w ogóle?
No, jest to szczególny dzień i szczególna chwila. Dzisiaj oficjalnie ruszyliśmy z naszą akcją promocyjną. Otóż złożyliśmy wniosek w ramach poznańskiego budżetu obywatelskiego na instalację takich oto samoobsługowych stacji naprawy rowerów. Planujemy, żeby stworzyć w Poznaniu całą sieć takich stacji, będzie ich 21 na naturalnych szlakach rowerowych i w okolicach już istniejących stacji rowerów miejskich.
Michał, wy walczycie o rowerowy Poznań.
Tak, zdecydowanie. Poznań jest rowerem i brakuje nam tylko infrastruktury. My tę infrastrukturę chcemy wprowadzić.
Dobrze, powiedz mi, co wchodzi w skład takiej samoobsługowej stacji naprawczej?
Na pierwszy rzut oka od razu widzimy pompkę do roweru. Co warto dodać, ta pompka ma wejścia na różne wentyle, tak więc każdy rower jesteśmy w stanie napompować, nawet triatlonowy, a te to najszybciej się <laughs> pompuje.
Nawet triatlonowy.
Dodatkowo możemy też napompować wózki dziecięce, inwalidzkie. Nie ma z tym problemu. Jest tutaj pełna opcja wielu możliwości. Dodatkowo mamy zestaw podstawowych narzędzi, takich jak wkrętaki, imbusy, klucze nasadowe. Są też łyżki do ściągania opon, tak więc każdą drobną i bardziej poważną usterkę jesteśmy w stanie naprawić w trasie.
Czy wiesz, gdzie na świecie tego typu stacje są już obecne?
Tak, w wielu miejscach, pomijając oczywiste fakty jak takie rowerowe metropolie jak Berlin, Amsterdam czy Kopenhaga, tego typu stacje możemy znaleźć również na przełęczy Annapurna w Himalajach, w Kirgistanie.
Na Saharze chyba też widziałem coś.
Tak, na Saharze też jest taka stacja. Dodatkowo w polskich miastach, takich jak Gdańsk, Warszawa ma już nawet 40 takich stacji. Ponadto nasz sąsiad, gmina Mosina, również taką stacją dysponuje.
Super, jak myślisz, kiedy takie stacje moglibyśmy w Poznaniu zobaczyć?
Jeżeli uda nam się zwyciężyć w ramach poznańskiego budżetu obywatelskiego, którego głosowanie trwałoby na początku października, to wtedy wpisywane są do budżetu 15 listopada dokładnie i w przyszłym roku już będą realizowane.
Super, dziękuję Michał w takim razie za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Fajnie było ten projekt poznać i trzymamy kciuki, żeby wszedł on do realizacji.
No, to zależy od Państwa. Jeżeli będziecie głosować na nasz projekt w ramach budżetu obywatelskiego, to na pewno się uda.
Ja jako poznaniak będę na pewno, także dzięki.
Dzięki wielkie, Paweł.